Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku z G G Dropika. Dzisiaj Vexon nie będzie mi tak tutaj towarzyszył obok, sobie tam leży. On towarzyszy mi duchownie, tak. Tutaj jego moc sprowadzi to moc do G G Dropa, żeby dzisiaj naprawdę ładnie siadało. I oczywiście jeszcze na początku zachęcam was do zostawienia lajka, suba i komentarza, ponieważ motywuje mnie to do dalszego robienia odcinków, a my sobie już przejdziemy do stronki. Więc tak, jesteśmy już na stronce, no i oczywiście standardowo sobie przechodzimy w Case Battle. Oj, ale tutaj patrzcie, kto gra. W sensie Łukasz tutaj gra, ale za jakie sumy? Za trzy tysiące osiemset, widzowie, my musimy sobie to obejrzeć. Pierwsza skrzyneczka suwenir, najdroższa na stronie, tysiąc siedemset baksów i uwaga! Dla niego. A nie, tysiąc osiemset, o kurde. Nie wiedziałem, że ta Kibara ta, jest taka droga. Oj. O, Hot Rod tysiąc osiemset, o cholera. Ale tutaj bocik zrobił gościa, nie? I to ostro. Chyba, że... Oj, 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 ale te rękawice za tysiąc siedemset, siedem koła wygrał. Powiem wam, że rzadko się widzi takie mocne bitwy na tej stronie, mega rzadko. Ale powiem wam, że no to była mega mocna bitewka, ale spokojnie my sobie schodzimy do naszego poziomu. I naszym poziomem będą dwa kowerty. Wiecie, może w przyszłości będzie nas stać na takie bitewki. Miejmy nadzieję, że będzie. Na trzech sobie zrobimy te kowerciki, bo jednak z tych kowertów jak sypnie, to sypnie sporo. My prosimy G G Dropika, żeby tutaj ładnie siadło. Uwaga, mamy no chance'a, no skilla. Jeszcze się tutaj poprawię na tym krześle. Uwaga, B dziewięćdziesiąt. Tam dokładnie szesnaście baksów, co tak słabo? O nie, teraz kowercik musisz, musisz. pięćdziesiąt baksów, przecież to jest... Please. Kurna chata. Mm. Jeszcze ten dalej wygrał. osiemdziesiąt pięć, nie, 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 widzowie, syf, syf i to totalny syf. Totalny syf, dlatego teraz odbijamy się i to ostro. SaveGun kropka p l za pięćdziesiąt baksików. Szczerze, rzadko korzystam z tej skrzynki, ale mi się wydaje, że ona odda. Mamy Top Gamer, ten bocik raz oddaje, raz zabiera, różnie to bywa, ale pamiętacie, że z jednego odcinka z testów botów Lord najlepiej działał. Oj, dla nas dwanaście baksów, dobra. Black Lotusik. Dawaj, coś kolejnego, coś mocnego, please. siedemnaście baksów za strzała. Uwaga, dla niego mocno. Dobra, dwadzieścia cztery baksy, ale dla nas siedemnaście, też nie ma lipy. Różnica? Oj, mega mała. Ja zasłaniam sobie na monitorze. Oj, dupa. I dupa, widzowie. I dupa. Ale dobra. Dobra, widzowie, wracamy z balansikiem. To, co było poprzednio, yy, nie zwracajcie na to uwagi, tak? Tutaj straciliśmy, ale odzyskaliśmy, tak? Także yy, nie ma co się zamartwiać nad tamtym balansikiem. Mamy kolejny balansik i teraz sobie wlecimy w prohibicję. Prohibition za sześćdziesiąt pięć baksów. Trzy rundy na dwóch i dodajemy naszego bocika Lordzika. Także dawaj ostro. Powiem tak, widzowie, te odcinki mogą być trochę mniej emocjonujące od takich na przykład, wiecie, z G cztery, z... Okej, dla nas, dobra, czy tam z innych stron, bo powiem tak, że będzie test stron, także wam tutaj, oj, Ała, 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 ała. Ciężko będzie to nadrobić, bardzo ciężko. O Jezu, Jezu, trzydzieści pięć baksów. Nie, widzowie, nie mieliśmy prawa tego jak nadrobić, ale... O, zaczął padać deszcz. I tak jak mówiłem, że mogą być mniej emocjonujące te odcinki, ale powiem tak, no jeszcze będą odcinki z innych stron, więc to nie ma co się zamartwiać, nie będzie żadnego nudnego kontentu. Także dodajemy sobie to w taki sposób, akaczyk i Prohibition. I teraz dawaj Lordzika, jeszcze raz, jeszcze la, jeszcze raz Lordzika. I teraz pokażemy Lordzikowi, kto tu rządzi, prawda? Uwaga, pierwsza prohibicja, dwadzieścia baksów. Jest dobra dla nas. Dobra, zarąbiście, trzydzieści pięć baksików, dla niego dwadzieścia. I teraz uwaga, coś fajnego, <laughs> please, please, please. Okej, dobra, super, zarąbiście, zarąbiście. I teraz mamy osiemdziesiąt baksików, sobie zgarnęliśmy. Dobra, może być, może być, to mi się podoba. Jeszcze raz sobie to strzelimy, jeszcze raz strzelimy na dwóch, nie, nie losowy. Lord, dawaj Lorda nam. I zapraszam oczywiście widzowie jeszcze na Twitcha. Paablosek jest w opisie, co prawda teraz mam bana ym, na tydzień do soboty, więc okej, dla mnie, dobra. Yy, więc no, niestety kanał wam się nie wyświetli. O, dobra. Zarąbi się dla nas, ale, ale za tydzień wracamy w sobotę, także zachęcam wyczekiwać i będzie wszystko git. Dobra, co my sobie tutaj jeszcze strzelamy? Takie combo. Czekajcie, tam malejąco. I Gambling Business na przykład. I mamy sześćdziesiąt dwa baksy za strzała na dwóch. Lord, znowu wybieraj. I potwierdzamy. Dawaj. Dawaj, Lordzik. Pokażemy Lordowi, kto tu rządzi, nie? Uwaga, Prohibition. Dla nas coś, od, coś ostrego, ok? dziesięć baksów. Czy coś ostrego nie do końca, ale kałaczek może teraz? Uwaga. Dla niego dobra, dla nas. No wiecie, to zależy od stanu, nie może być StatTrak, może być gorszy stan, także to różnie bywa z tymi cenami. I uwaga, Golden Co-, nie Golden Coin, co ja gadam, ale wygraliśmy, wygraliśmy sto baksików. Także powiem wam, że ten proficik jest przystojny. I to mega przystojny. Mamy sto pięćdziesiąt baksów. Wlecimy sobie w coś grubszego, widzowie. W coś grubszego sobie wlecimy. Grubsza skrzynka, którą jest Black and White na czterech. Black and White na czterech. Jest to skrzynka, którą wielbię z Vexonem. Naprawdę my ją mega lubimy z Vexonem. Dodamy sobie tutaj bocików naszych. I uwaga. Pokaż. Czekajcie, tak sprawdzam. Oj, te F P S-y mi się nie podobają, bo się zmieniły w tej kamerce, ale dobra, teraz Black and White. Dawaj. Jest! O kurde, dobra. Zarąbiście, patrzcie, dwieście pięćdziesiąt baksów. Jaki to jest proficik zarąbisty, kurde wam powiem, mamy trzysta baksików. No ale widzowie, widzicie, jak ja wywąchałem to zwycięstwo, jak się udało to zrobić, dlatego teraz pykamy knife'y na dwóch.
Takie najfiki na dwóch widzowie. Skrzyneczka z nożami za tysiąc złotych. No wam powiem, że to jest już gruba bitwa, dlatego dodajemy lordzika i robimy lorda, co nie? Dropi nam jakiś, nie wiem, doplerek, emerald, wiecie o co chodzi, nie? I uwaga, co nam dropi? Pyk. Okej, lord. Jest, mamy to, mamy, mamy, mamy. Zarąbiście, czterysta czterdzieści baksów widzowie. Lecimy po coraz więcej w tym odcinku, wam powiem. Lecimy po coraz więcej i dajemy tak, yy, na zakończenie. Damy na zakończenie za pięćdziesiąt baksów dziesięć hydr. Strzelimy sobie. Dawaj. Na dwóch, na dwóch. Nie ma co robić w ogóle psychozy, nie? Nie będziemy robić tam na trzech, czterech. Yy, zrobiliśmy sobie na czterech yy, black and white. Dropnęło nam naprawdę dużo, także teraz sobie pykniemy dziesięć skrzyneczek, którymi są hydry. I uwaga, pierwsze dla niego. Trzy baksiki, dobra, ale dla mnie też, czy także wiecie, tutaj różnica nie za spora. Yy, dla mnie? Tak, dla mnie cztery baksy, ale tutaj tak samo, różnica nie za spora znowu. Yy, I teraz... Okej, okay, dobra, dla mnie dziewięć baksów, to już jest coś lepszego, widzowie. To trzeba właśnie tak zgarniać sobie takie fajne skinki, żeby nadrabiać. Dobra, cztery znowu dla mnie, bo ym, żeby takie mocne, sk- nie skrzynie, tylko mocne skiny tu dropiły, no to mówię, że jakiś statraczek czy coś, ale takie, wiecie, mega mocne, mega mało szans jest na to, więc dla niego teraz z pięć baksów, dobra, yy, nie był to za mocny stan. Także dawaj, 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 różnica, o, StatTrak. I o tym ja właśnie mówię, widzę Battle Skirt, ale to jest StatTrak. Ja mam lepszego skina. To jest totalnie porąbane dla mnie. Jeszcze dla mnie tutaj statraczek, okej. No różnica dwóch baksów, nie jest to za duża różnica, ale teraz uwaga, dla kogo? Dla mnie, dobra, trzy sześćdziesiąt. Mega zbliżone ceny mamy tych skinów, które dropimy, nie? Mega i to bardzo. I dla niego siedem baksów i on to wygrywa. I o tym ja właśnie mówię, że to jest mega niebezpieczne, jak ma się takie zbliżone ceny, bo jeden taki skinek i się wszystko przegrywa. Także widzowie, dziękuję wam pięknie za oglądanie. Zachęcam was do używania mojego kodu promocyjnego paablosek. Macie jedenaście procent bonusu i tutaj macie w kole fortuny jeszcze do, dodatkowy bonusik, także mega was zachęcam i widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.